Siemanko widzowie, tutaj Igor na tym kanale jest z nami dzisiaj Viver 3.
Dzień dobry Państwu.
Pamiętajcie, żeby zasubować mój kanał Vivera 3, załapkować mój Vivera 3. No to zaczynamy! Zabawne obby 725 leveli.
Część druga.
Zaczynamy. No, część druga, bardzo dobrze, że powiedział. No to co, zaczynamy, ładnego mam skina.
No ładne, no. Sam go 20 to
Nie, tutaj mam takie nagrody i tutaj można sobie graczki.
Długi.
Smugi to są najgorsze. Opa, mam na przykład takiego. O. No.
To chyba na
No to przychodzi. Jesteśmy na
A wiesz, co to są ślugi? Nieważne, nic nie mówiłem.
556. Właśnie tyle przeszedłem. Na jednym odcinku. Będzie fajnie.
Co zrobił?
Nieważne.
No nie widzieliście jakby co.
Można jakiegoś tu glitcha robić. Nie!
To jest często podchwytliwe. Wydaje się, że samo było na przykład w takim pewnym serialu Netflixa.
Dobra, robię to.
No oczywiście to się. Tak samo było w pewnym serialu Netflixa. Nie trzeba mówić jakim.
Nie będziemy mówić tego serialu, bo pewnie będzie
Tak, no wiecie, family friendly content. Dla dzieciaczków.
to nie. Nawet to nie było dla dzieci. Ej, kto to nagrał?
Nie wiem. To już to minęło 2 lata temu, nagrywamy już drugi sezon tego.
To nie wiem, kto to wymyślił, ale naprawdę
To jest dla dorosłych, nie oglądajcie tego.
nigdy. Nawet nie wiem co. Dobra, powiemy. Może...
Po polsku powiemy, Gra w kalmara.
Nie, powie to Viver 3.
To twój kanał.
Proszę.
Ja mówię pierwsze słowo, ty drugie.
No.
Squid.
Game. Dobrze usłyszeliście. Squid Game.
A w sumie tam były takie gry dla dzieciaczków używane, ale same metody, jakimi się pozbywali gracze, były brutalne.
No. Nie, tego nigdy. Przenigdy.
Chyba że jesteście dorośli.
No.
I chcecie.
To możecie.
Ale
Ale małe dzieci, do małych dzieci mówię.
wyobraź sobie,
Proszę.
Proszę tego nie oglądać, bo to nagrał ten film, to nie wiem, po prostu masakra.
A jakby się wasi rodzice o tym dowiedzieli, strach muszę.
<laughs> O, jakiś fajny. Co to jest?
Patrz na swojego skina, jak on wygląda teraz się góry.
Widzę.
Baletnica, taka baletnica skina.
I może dzisiaj nagram Kogamę Dropper. Może się uda. A może nie. Nie wiadomo. Sprawdzimy.
Może przypadkiem nie mówi Game?
Nie, Kogama. Chyba.
B to jest chyba Game.
Czekaj, sprawdzamy. Patrzcie, widzowie, patrzcie, patrzcie. Kogama. Jest.
No, to jest polsko-angielski nazwa.
No, to prawda. Tego nie widzieliście? Pozdrawiamy oczywiście czajnika.
To też podobne urządzenia. Czajnik, mikrofalówka, lodówka.
Nie. Ej, to będzie śmieszne na maksa. Jak to mam tu przeskoczyć? Kurde, co to ma być za jakiś kołek? Ja tego nie chcę. Co to ma być?
<laughs> Geniusz. To jest genialny. Genialny.
Nie, no po prostu.
Jednym słowem, jak to można nazwać. Pablo.
Czekajcie, bo chcę tamtego skill. O! Czekaj, jak to? To jest... Nie, to nie jest 180.
A to ta na te różowe, które
Dobra, no to sobie powiem. Żeby było.
Niesprawiedliwy to był opis, nie pamiętasz to?
No. Ja.
Ale przedszkole? Najpierw włączam się trudno. Łatwy lepszy. A to jak ktoś jeszcze miał w planach filmy nagrać o przedszkole?
Thank you online. A, w ogóle 5 lat temu. 5 lat temu to nagrywałem. Po prostu to jest moja gra. Ja to 5 lat grałem w to. To była moja najlepsza gra. Jeszcze mam w planach zagrać w ogóle Plants vs. Zombies. Garden
Nagrywałeś coś 5 lat temu, czy to źle powiedziałeś?
5 lat temu.
Nagrywałeś to?
Nie nagrywałem, ale grałem sobie.
A, Planki?
No.
A to napisałeś. Gram od 5 lat.
No, i to było bardzo fajne. Jeszcze będę nagrywać Plants vs. Zombie Warfare. Czyli po prostu, że kaktusy, piszutery na przykład bronią właśnie czegoś takiego swojego ogródka, a zombie muszą przejąć.
Wiesz? A ja zrozumiałem Fishingery. No najgorsze.
Fishinger? Ej, to było dobre.
To smaczne bardzo.
No. Jak ktoś lubi Fishingera, zostawia łapkę w górę.
Niech napisze hashtag Fishinger.
No, tak. A jak ktoś... To jest pogmatwane, co jest? A jak ktoś lubi rosół, no to hashtag rosół. No to wybierzcie, co bardziej lubicie.
O nie!
Albo to i to.
Rosół z Mikołajka!
Co?
Pamiętasz, ten taki nauczyciel rosół w książce Mikołajek.
A, tak. Pozdrawiamy Mikołaja.
Uwielbiam rosół.
To prawda. Nie wiem, to chyba to...
A jak ktoś lubi Fishinger i rosół, to niech napisze hashtag Fishinger z rosołem. Ja zjadłem tak. Nawet, nawet smakują. Tak trochę tłuszczykiem smakują z rosołem i kurą, później Fishingery w buzi. Ale może być. Chyba że ktoś robi z kostki wołowej, no to będą wołowiną smakowały.
A, jeszcze lepiej, właśnie, zapomniałem. Przejdziemy do 600 poziomu. Okay.
Teraz
To jest właśnie to, że tu można sprawdzić sobie tu. A tam właśnie nie mów.
a mogę historię opowiedzieć, co mi się kiedyś stało w szkole?
No.
Miałem taką sytuację, że mój kolega do drugiego kolegi powiedział, że nie jesteś mężczyzną, jeśli nie kupisz paczki kostek rosołowych. Kupił. Później w szkole oni wszędzie to rozkładali i śmierdziało na całą klasę kostkami rosołowymi, to były wołowe.
O jest!
Wszystkie szafki pachniały wołowiną. No jak pan sprzątający się o tym dowiedział, o matko, jaki był wściekły.
No. Nie będę mógł.
Gniew pana co, to widziałeś tych ludzi spadających?
No, widziałem. Joanna Moli.
Gniew pana
To jest taka szkoła, do której...
stara, nasza, gdzie chodziliśmy.
Tak.
Made in Kraków.
Nie będziemy mówić, dlaczego to nie będziemy, dlaczego tam nie chodzimy.
A i można się sprawdzić na stronie szkoły.
Nie da się.
No nie, bo to już nie jest strona szkoły, tylko szkoła strona przedszkola.
Nie, to nie jest przedszkole.
Nie powiemy, jaka to jest szkoła.
To jest obecnie przedszkole, mówię. Nie powiem, jaka to jest szkoła.
Nie byliśmy tam.
Ale to zmienili. To teraz przedszkole zbudować tam.
Da.
Nie, bo miałem taką dziewczynę z klasy o jeden młodszą od nas, spotkałem i ona powiedziała, że najpierw nas wycofali 4 do 5, jak my chodziliśmy do czwartej, no a później wszystkich wywalili.
Jupi. Nie, no tak, tak. Ale...
No bo i zmienili na przedszkole, dlaczego? Bo się temu tam jest przedszkole, ja ci mówię, bo się właścicielowi bardziej opłacało.
A teraz jest w ogóle coś innego. Nie, co ty? Teraz ja ci powiem, co jest tak.
Czyli normalna szkoła.
Co?
Normalna.
Jesteśmy...
Cześć. No ale wracając do tych moich kostek rosołowych, gniew pana sprzątającego to jest postrach wszystkich dzieci. I 600 poziom zrobiłeś.
Jeszcze z dwa. Bo fajnie się przeżyło.
Do 10.
No.
Ciężarki.
Jupi, jupi. O.
O!
Oj.
Ten napierak. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Napieraka. I wszystkich w ogóle.
AK Wojtuś. Niemcy tak nasz, ale mnie nie, bo mnie nazywali Święty Mikołaj i mnie to tak wkurza.
No. I dobiliśmy. No to dziękujemy. Fajna była dzisiaj gierka. Z Biberem. No i dziękuję za oglądanie.
Nie bierem.
Cześć.